What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Cześć, witajcie w tej takiej detailingowej sekcji na kanale HANDLUJTYM. I o czym wygłoszę swój monolog? No wy już pewnie to widzicie, o czym wygłoszę ten monolog, bo to jest gdzieś tu u góry w tytule. E, natomiast ja tak, może ktoś nie patrzy, może się komuś otworzyło, jest autoodtwarzanie, whatever, tak więc troszeczkę taką zagadką. E, oczywiście powiem o czymś, co służy do detailingu, no jakże inaczej. E, słuchajcie, gdybym ja osobiście miał przyrównać, e, porównać i dokonać porównania detailingu do czegokolwiek, no to ja używam takiego sformułowania, że można to fajnie porównać z tortem. Z takim smacznym, czekoladowym, malinowym, obojętnie torcikiem, bo torcik jest jak ogr lub też jak cebula i ma warstwy. Ale to są takie warstwy przyjemniejsze, bo o cebuli no średnio rozmawiać, o ograch też za bardzo nie. Ale o torcikach tak, bo każdy lubi torty. Mam nadzieję, jeśli ktoś nie lubi, no to ja chętnie zjem za niego. E, tak więc wracając do tematu. Torty mają te warstwy. Tak samo jeśli chodzi o detailing, no to dbanie o samochód, można sobie to warstwować. Można sobie powiedzmy pojechać na myjnię bezdotykową, e, umyć samochód, wrócić do domu, użyć jakiegoś cleanerka, e, nawoskować samochód, e, no i tyle. I się cieszyć tym, że jest ok, tak? Bo dla każdego to jest jakby inny punkt odniesienia. Jeden będzie chciał, żeby samochód był e, mega, mega, mega top, drugi, drugiemu po prostu wystarczy to, co, to czym ten pierwszy wzgardzi. No ale to, to już jest każdego indywidualna sprawa, jego samochód, jego pieniądze, jego, no jego sprawa, tak? E, teraz są te różne warstwy. Tutaj w przypadku jakiegoś takiego mega dbania o samochód, no to wiadomo, może być to dekontaminacja lakieru jakimiś dobrymi środkami, taka naprawdę dokładna, gdzie używamy środków do deironizacji, do usuwania owadów, zanieczyszczeń tego tar and glue, dwóch rodzajów szamponów, myjemy na pięć wiader, robimy tam cuda nie wida. Później robimy korektę trzyetapową lakieru, czyścimy tam uszczelki, zabezpieczamy różnymi dressingami, wszystko, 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 wszystko. No ale moim zdaniem no, takim zwieńczeniem obojętnie w każdym z tych przykładów będzie na tym takim topie, na samym szczycie, jest to taka, jak to się mówi, wisienka na torcie, a wisienką na torcie według mnie jest wosk. Jakiś wosk, powiedzmy, zabezpieczenie, to co daje nam ten wet look, tą szklistość, to co naprawdę tak no, lubimy tak, w tym wszystkim. No, robimy to dlatego, żeby ładnie wyglądało, a to jest punkt taki kulminacyjny, taki moment X. I obojętnie, czy tam nakładamy jakąś powłokę, czy coś podobnego, o to nam chodzi, żeby to podbiło ten efekt i te ciężkie godziny pracy zostały tutaj jakoś satysfakcjonująco zakończone. Ale co można zrobić, żeby ta wisienka była jeszcze fajniejsza? Można dodać tam jeszcze jedną taką warstewkę, która poprawi, uwydatni i pomoże nam jakby troszeczkę podbić właśnie ten wet look, troszeczkę podkoloryzować też, ponieważ nie musimy jakby w tej takiej biedniejszej wersji, gdzie, gdzie nie robimy jakiejś korekty lakieru, możemy sobie ten szuwacik zarzucić, no to rzucić wosk i troszeczkę zamaskuje nam to pewne ryski, pewne rzeczy.
Co to? Jak to działa? Do czego to jest? To już za chwilę. I lecimy, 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 a dolecieć musimy naprawdę bardzo daleko, ponieważ przez wielką wodę, czyli przez ocean, dolatujemy aż do U S A. Całe szczęście już nie potrzebujemy wizy, żeby się tam znaleźć. Tak więc jesteśmy już w Stanach, tak przynajmniej mentalnie. Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale firma Poor Boys, czyli biedni chłopcy, zastosowała tutaj w tym swoim logotypie faceta, który ma spodnie bardzo podobne do moich. Ponieważ ja też taki gest wykonuję bardzo często, z tym, że ja jeszcze sprawdzam kieszenie tylnie. Hm. Nie mam pojęcia, no ale może dlatego lubię te produkty, lubię produkty Poor Boysa, bo troszeczkę się z tym facecikiem utożsamiam. W każdym razie Poor Boys, czyli jak sama nazwa wskazuje, produkty dla biednych chłopców, produkt, który nazywa się White Diamond, w odniesieniu do diamencików, a diamenciki, jak dobrze wiemy, błyszczą, są twarde i oczywiście pożądane. Słuchajcie, Show Glaze. Piękna sprawa, glazik do lakieru, czyli coś, co właśnie jak powiedziałem wcześniej, może służyć za tą przedostatnią warstwę, taką przedwisienkową na tym naszym detailingowym torcie. On tutaj według etykiety ma ukrywać jakieś swirle, małe drobne zarysowania, dawać duży gloss, duży połysk, efekt generalnie takiego mokrego lakieru, podbijać troszeczkę tą szklistość jakby przed woskowaniem, tak więc hmm, no pięknie, jak dla mnie pięknie. Przechodzimy do tyłu. No i jesteśmy już tutaj z tyłu buteleczki, gdzie została umieszczona taka wlepka w języku polskim, żeby już tej amerykanizacji nie było za dużo. Można sobie tutaj troszeczkę poczytać. Na samym dole mamy piktogramik ostrzegający nas przed jakimś niebezpieczeństwem, czyli działaniem jakimś drażniącym. No to jest taki w sumie standard, jeśli chodzi o tego typu środki, bo wiadomo, połykać tego nikomu nie radzę. Natomiast od siebie dodam, że jest to środek, który powstał na bazie wody, czyli no w teorii jeden z takich naprawdę bezpieczniejszych środków. Do tego, jeśli chodzi o aplikację, no to to jest naprawdę bajka. Aplikacja jest prosta, prościutka. Tutaj, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, no to nawet w jakimś takim nasłonecznionym miejscu, ja tutaj nie mówię o jakimś silnym słońcu, chociaż no, producent akurat deklaruje, że silne słońce również nie będzie stanowiło jakiejś przeszkody w aplikacji tego produktu. Natomiast czy lato, jesień, czy zima, każdy sobie powinien z tym poradzić, obojętnie czy jest to osoba doświadczona, czy ktoś, kto pierwszy raz to robi. No, także tutaj jest naprawdę duży ukłon w kierunku Poor Boysa, bo to uprzyjemnia na pewno pracę. I jak tu widzimy, możemy sobie zamaskować tym swirle, co już mówiłem, ryski i tak dalej. No, ale czytanie czytaniem, ważne jak to będzie wyglądało na lakierze. Ok, warto pokazać naszego pacjenta. Pacjentem jest ten oto samochód. Troszeczkę tutaj wyostrzymy. I jak on wygląda? Słuchajcie, przede wszystkim te drzwi, jeśli chodzi, bo mamy punkt odniesienia w dwóch miejscach. Punktem odniesienia numer jeden jest, są te drzwi, które zostały spolerowane, czyli przeszły korektę lakieru. Wyglądają w ten sposób.
I drzwi numer dwa, czyli drzwi od strony kierowcy, które prezentują się o tak. One są jeszcze przed korektą, zostały jako jedyne. Troszkę wyostrzę. Jeszcze raz, tutaj mamy kawałeczek po korekcie i przed korektą. Są ryski, rysek jest naprawdę bardzo dużo. Ja tu jeszcze troszkę przyświecę. Niestety uciekło trochę światło dzienne, co nie jest zbyt fajne. Ale tak właśnie wygląda ten lakier. I tutaj warto sprawdzić tą drugą właściwość, która mówi nam o tym, że ten oto magiczny preparat maskuje ryski. Ok, tutaj mamy już wszystko powyznaczane, co, gdzie, jak, dlaczego i za ile. Jest ten oto bohater. Jest taka prosta fiberka, za pomocą której będę to aplikował, jak to się fajnie, fachowo mówi. I lecimy z tematem, nie ma co przedłużać. Ja już wstrząsnąłem, bo tutaj warto sobie troszeczkę wstrząsnąć. I tak to właśnie wygląda. Taki jest wygląd, ale słuchajcie, wygląd wyglądem. Zapach. Jest naprawdę bardzo kozacki zapach. Mi się mega podoba, ciężko powiedzieć, z czym go jakby tutaj powiązać, natomiast pachnie naprawdę bardzo fajnie. I co jeszcze jest spoko? Jakość wykonania choćby tych butelek, one są naprawdę takie solidne. I ten oto dynksik, tak, tak to można nazwać, ten dynksik, za pomocą którego aplikujemy sobie nasz środek. Sprawa bardzo fajna, taka bez żadnego odkorkowywania, jakichś innych cudów. Takie coś, co jest takim małym smaczkiem. I lecimy. Najpierw ta strona, a nawet za dużo tego nabrałem, no trudno. Ta część porysowana. Troszkę grubiej niech ma. I tutaj dorzucę jeszcze troszeczkę. I miejsce testowe na tym lakierku, które jest już wypolerowane. Zobaczymy, czy może troszeczkę przyciemni. Coś tutaj się fajnego zadzieje. O, to przesadziłem trochę, no trudno. Ok, niech sobie troszeczkę poschnie. I wracamy za jakieś dziesięć minut. I tak sprawa wygląda po dziesięciu minutach. To już na pewno wszystko fajnie doschło. Tak prezentuje się po tej stronie polerowanej. I tak po drugiej strzelam, że za dużo nie widać.
Ale fiberka do docierania w dłoń i zacznijmy od strony prawej. No docieranie tak samo jak aplikacja, no to jest po prostu bajeczka. Mega proste, mega łatwe. Zero jakichkolwiek problemów. Ok. I następuje zerwanie tasiemki numer jeden. Ten widoczny ślad po taśmie i tak to prezentuje się z bliska. <laughs> Jak widać, dało radę, naprawdę dało radę. I tak przyglądam się troszeczkę pod różnymi kątami. Te ryski są gdzieś widoczne, jeśli bardzo się przyjrzę. Ale zobaczcie na przykład tutaj, tutaj, tu leci taka grubsza rysa i ona w pewnym momencie zanika. Ostrość proszę, o. Jest sobie ta ryska, leci, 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 tutaj jest mniej więcej w środku ekranu i jest takie pach. Miejsce, w którym już jej nie widać. Natomiast jakbyśmy sobie przesunęli troszeczkę wstecz, to ona sięga gdzieś dotąd. I ja ją pod kątem widzę, natomiast z tej perspektywy nie widać jej wcale. A patrząc pod kątem jest również bardzo, bardzo, bardzo wypłycona. To samo dotyczy tutaj tych wszystkich rysek, które mieliśmy właśnie z tej prawej strony przy klamce. Bo tutaj tak od frontu nie widać praktycznie nic, jeśli chodzi o te ryski. Natomiast tutaj im bardziej pod kątem, zmieniając po prostu położenie, to ja je widzę, ale to jest akurat gołym okiem. Tutaj podejrzewam, że kamerka tego nie wychwyci. A też nie o to chodzi, żeby tutaj jakimiś lampkami inspekcyjnymi świecić, bo to ma być właśnie taki efekt delikatny, powiedzmy, tak? Tak więc te zarysowania są zamaskowane, ale tak zamaskowane bardziej przez ich bardzo duże wypłycenie. Czyli tak jak w przypadku tej właśnie dużej rysy, która tu znowu powinna się na środku ekranu pojawić. Tak jest, o tej ryski. Ona sobie tutaj jest ucięta. W sensie, że zalało ją po prostu troszeczkę tym środkiem i jest fajnie. Dobra, strona prawa. I tutaj pytanie, czy zobaczymy jakieś duże przyciemnienie. Na pewno trzeba. I co do tego przyciemnienia, to powiem, no nie wiem, ja go nie widzę.
Ja nie widzę, żeby to było jakieś takie... Hmm. <laughs> Spróbujemy jeszcze z tej strony. No, przyciemnienia akurat na tym lakierze nie dostrzegam. Natomiast na pewno maskuje to ryski. Czyli tutaj nawet gdyby coś tutaj gdzieś się zaplątało w tym miejscu, gdzieś troszeczkę e, pojawiła się jakaś mikroryska, no to ten glazik na pewno to przykryje. Wosk zabezpieczy i będzie to wyglądać jeszcze lepiej niż sama korekta lakieru. No i to chyba tyle. Kolejny dzień, kolejne wyzwanie. No tutaj akurat złożyło się w ten sposób, że po, jeszcze przed zmontowaniem tego materiału o Poorboysie trafił się dosłownie tydzień później samochód, który również jest w srebrnym kolorze. I analogicznie mogę pokazać no w sumie to samo, co na tamtym poprzednim. Natomiast wiadomo, każdy lakier jest troszeczkę inny i może tutaj będzie to jakoś inaczej uwidocznione, bardziej widoczne w ten sposób. W każdym bądź razie nagrywane z rączki, na szybko. I tutaj mamy to samo, czyli te drzwi, drzwi po prawej stronie są już po korekcie. Wyglądają właśnie o w ten sposób. Natomiast te drzwi po stronie lewej są nieruszone i prezentują się o tak. To jest ta okolica klamki. Jest dużo takich rysek, wcale niekoniecznie jakichś małych. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj też są takie obcierki. Zobaczymy, czy Poorboys da radę coś z tym zrobić. I jeszcze raz przejście. Tak to powinno wyglądać. A więc tak, otaśmowane, podobnie jak w tamtym przypadku. Na środek tych prawych drzwi, tych po korekcie lakieru, zarzucimy sobie nasz środeczek. Zobaczymy, co on zdziała i czy cokolwiek zdziała. Jeśli chodzi o jakiś taki wygląd dodatkowy, podbicie i przyciemnienie. Tutaj to zostawiamy tak, jak jest. Tutaj, jeśli chodzi o te drzwi, które są przed korektą, prawa strona również zostanie w takim stanie, jak jest w tym momencie. A lewa strona, która dla przypomnienia wygląda o tak, zostanie potraktowana Poorboysem. Takie cosik. Jak widać, ja go tutaj nie żałowałem. On już przysycha, pomimo tego, że minęło dosłownie pół minutki od aplikacji, od zarzucenia.
Tutaj tak samo. No praca akurat z tym Poor Boysem, no to jest naprawdę bajka. Nie dość, że zarąbiście pachnie, no to samo rozpracowywanie go tak samo jak... No to jest po prostu super sprawa. Polecam każdemu na odstresowanie. Tak więc ja tutaj dam chwilkę, żeby sobie podziałało tak z pięć minutek i zaraz wracam. Tutaj dotarcie to jest po prostu bajka, to jest taki banał, że ła, piękna sprawa. Naprawdę, żeby wszystko się tak pięknie docierało, to byłoby miło i przyjemnie. Ok, starczy. I teraz tak, zacznijmy od tej strony prawej. Następuje zerwanie tasiemki. Troszkę kleju zostawiła skubana. Ale tego się zaraz pozbędę. O! No i tak samo w sumie ja nie zauważam jakiejś różnicy między tym po aplikacji a przed. Ale jako ciekawostka pod palcem jest tutaj wyraźnie mniejszy opór, jest tutaj większa śliskość. I to jest bardzo wyczuwalne. Czyli może nie jest to jakoś tak wzrokowo do ogarnięcia, natomiast śliskość jest na pewno dużo wyższa tutaj z tej strony. Natomiast po tej stronie lewej dziabnijmy te numer jeden, numer dwa. Wypadałoby też odrobinkę przetrzeć. I tak to wygląda. Ta prawa część, ta, która nie była ruszona, i lewa. Te takie grubsze rysy to zostały, ale są na pewno o wiele mniej zauważalne niż były. Czyli tutaj wypełniło po prostu te ryski, te miejsca. Ja z bliska je widzę. Natomiast tak porównując choćby tą stronę taką lewą, z tym środkiem, z tym, gdzie, gdzie aplikowany był ten Poor Boys, to pomijając te takie naprawdę grubasy, no to te mniejsze ryski są o wiele mniej widoczne. Nie jest to jakieś działanie cudowne, ale na pewno jest zauważalne i działające. Ok, takie szybkie podsumowanko, jak to jest z tym białym diamentem. No przede wszystkim jeśli chodzi o maskowanie rys, no to działa na pewno, tutaj tego nie można mu odmówić. I to działa całkiem spoko. Maskowanie tych mniejszych rysek, no to wiadomo, przebiega troszeczkę inaczej niż jeśli chodzi o te grubasy. Natomiast gdybym był osobą, która nie wie, gdzie te rysy były wcześniej, jakąś taką osóbką z ulicy lub też człowiekiem, który przyjechał tutaj oglądać właśnie ten samochód, no to na pewno bym się troszeczkę dał oszukać. Dałbym się oszukać swojemu wzrokowi, bo w tym momencie jak patrzę na to, no to one są na tyle wypłycone, że albo jeśli bym je zauważył, no, patrząc naprawdę z bliska, bo z pewnej odległości tam, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści centymetrów choćby, no to to już jest troszeczkę problem. Natomiast patrząc całkiem z bliska, mógłbym ulec takiemu mylnemu wrażeniu, że one są po prostu mniej, jakby to powiedzieć, ingerujące w ten lakier niż są w rzeczywistości. Są płytsze, co oznacza w takim domyśle, że są mniej szkodliwe, tak? No i na pewno poprawia to wygląd lakieru pod tym względem i to w stopniu takim dość sporym. Natomiast jeśli chodzi o to przyciemnienie, na pewno przy tym lakierze, przy tym srebrnym lakierze, no tego akurat nie widać. Nie widać w tym momencie, może w ciągu dnia będzie troszeczkę inaczej. Natomiast ja już troszkę samochodów jakby inaczej. Na kilku samochodach już aplikowałem ten produkt. Właśnie jako takie zabezpieczenie po polerowaniu, po korekcie lakieru i przed woskiem, czyli jako użycie takiego, takiej przekładki między tym wszystkim. W celu właśnie unik- zamaskowania jakby, bo, bo jeśli robi się powiedzmy one step, no to wiadomo, zostanie tam jakaś mniejsza ryska, coś takiego. I no też no jesteśmy tylko ludźmi, tak? Jeśli jest możliwość użycia takiego produktu, który poprawia troszeczkę mnie, poprawi Was, poprawi no każdego praktycznie, no to dlaczego z tego nie skorzystać? I dlaczego ten lakier ma nie wyglądać jeszcze lepiej niż mógłby wyglądać po samym wosku? Na pewno nadaje to w połączeniu z lakierem takiego troszkę innego wyglądu, bo kiedyś robiłem taki teścik, który niestety nie był jakby tutaj nagrany, ani sfotografowany, gdzie jedne drzwi były tylko nawoskowane, drugie drzwi były właśnie w takim setupie typu White Diamond plus wosk i wyszło to troszeczkę, no na pewno to się różni i to na korzyść tego połączenia glaze'u i wosku. Nie wiem, z czego to wynika. On był jakiś taki bardziej po prostu taki soczysty, taki, o ile przy jasnym lakierze można mówić o jakiejś soczystości, ale był taki fajniejszy. To jest takie, no nie wiem jak to określić, tak? No to musi każdy zobaczyć, każdy musi to odczuć sam. Jeśli chodzi o mnie, no i moją jakąś opinię, no to no warto spróbować. Warto kupić sobie choćby taki ten testerek sto mililitrowy. On powinien starczyć na cały samochód spokojnie, czyli możemy sobie skorzystać, sprawdzić, czy nam się podoba, z czym to się je, po prostu już tak na własnej skórze. No to jest takie najrozsądniejsze i najfajniejsze rozwiązanie. Ja na pewno jestem na tak i tak jak go używałem, tak używać będę. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem, hej!